Skąd pan zaczerpnął pomysł na oryginalny i szaleńczo trudny układ choreograficzny, który wykonywał pan podczas ostatniego recitalu w Teatrze Roma? Pani Ania pyta. To już wyjaśniam. On nie jest trudny. Gdyby on był trudny, to ja bym go nie wykonywał, bo ja w życiu nie robię żadnych trudnych rzeczy. A skąd zaczerpnąłem pomysł? To jest natura. To znaczy, to z człowieka wypływa coś takiego. Ja tylko po prostu staję, słyszę jakąś muzykę i mnie niesie. I to tylko się temu poddaję. Także pani Aniu, gdyby pani sobie chciała potańczyć, to też polecam coś takiego, po prostu dać się temu ponieść. I nie zważać na miny tych, którzy to obserwują, bo rzeczywiście czasami widać wyraz zakłopotania na twarzach rodziny na przykład, ale tym się nie trzeba przejmować. Taniec jest czymś, co jest w człowieku, także trzeba się temu po prostu poddać. Co się stanie, jak jadąc samochodem z prędkością światła, sytuacja hipotetyczna, włączy się długie światła? Dawid. To jest ciekawe pytanie. Ja skończyłem w liceum klasę matematyczno-fizyczną, ale nic nie pamiętam z tego i czy to ma jakiś związek. Co się stanie, jak jadąc samochodem z prędkością światła, włączy się długie światła? Tak jakoś mi wpada do głowy, że przyspieszy się jeszcze bardziej, bo być może, że tamto jedno światło się będzie wzmagało tym drugim światłem i będzie to jeszcze większa prędkość światła, ale coś czuję, że bredzę, także nie przejmowałbym się za bardzo tą swoją odpowiedzią. Nie wiem, co mam na to odpowiedzieć. No a jak pan zna odpowiedź na to, to niech pan mi powie, co się stanie, jak jadąc samochodem z prędkością światła nagle się wyłączy światła. Czy to będzie miało jakiś wpływ? Dobra, dalej jedziemy. Gdyby był pan zamknięty na noc w supermarkecie, w którym nie działają kamery, na jaki dział udałby się pan najpierw? Pani Ada. To jest prosta odpowiedź. Na chemikalia. Oczywiście, że żartuję, poszedłbym na słodycze, ale tak chciałem, żeby to jakoś poważnie zabrzmiało. Także poszedłbym na słodycze, ale też bym sobie wziął jakąś chusteczkę higieniczną z chemikaliów, żeby się potem po prostu wytrzeć się, jak się wytaplam słodyczami. Na takiej zasadzie by to wyglądało. Także to jest to. Jak to jest, że pana uroda i humor tworzą nierozłączną parę? Anna. Pani Aniu, ja nie wiem, czy to jest komplement to, co pani tutaj napisała, bo jeżeli mój humor jest taki sam jak uroda, to ja dziękuję. To znaczy, nie żebym tam jakoś z obrzydzeniem na siebie patrzył, ale z drugiej strony, no, to jest taka klasyczna uroda kogoś o dobrym humorze. Nie mam pojęcia, jak to jest, że pana uroda i humor tworzą nierozłączną parę. Bardziej to by powinno być pytanie do moich rodziców, moich nauczycieli, bo rodzice mieli pewien wpływ na moją urodę, bo to oni ją stworzyli, a z kolei nauczyciele, koledzy, środowisko jakoś wpływali na ten mój humor. Ale cały czas mam wątpliwości, czy to na pewno jest dobre skojarzenie, że mam taki sam humor jak urodę.
Czy pana ruchliwość na scenie to zamierzony chwyt marketingowy? Kasia. Tak, to jest zamierzony chwyt marketingowy. Ja zauważyłem, że ja strasznie śmieszę ludzi, jak się ruszam. To znaczy, jak nie ruszam się, to nikogo nie bawi specjalnie, no bo to do mojej statyczności ludzie są przyzwyczajeni i jak się ich przyzwyczaiło przez tyle lat do statyczności, a nagle człowiek zaczyna sobą pomiatać na scenie, to to wygląda zabawnie prawdopodobnie i chętnie z tego korzystam. Ciekaw jestem, jak długo będę w stanie jeszcze z tego korzystać, ale mam nadzieję, że ja doprowadzę do takiej sytuacji, że już tak się rozpędzę na tej scenie, że ludzie będą mnie właśnie kojarzyli z takim nieokiełznanym ruchem, a ja wtedy znowu wrócę do statyczności i to będzie ludzi śmieszyło, że proszę, jeszcze 20 lat temu tak kicał na scenie, a teraz już się nie rusza. Jakie to zabawne, prawda? Dobra, dalej. Jak to jest mieć od dziecka inicjały AA? Joanna. Ja nie mam tych inicjałów od dziecka, tylko od rodziców, bo to rodzice stwierdzili, że będę miał A przed drugim A, że Andrus to było wiadomo, ale że wymyślili tego Artura, to było dla mnie samego zaskoczeniem. Ja nawet prawdę mówiąc myślałem, że to nie jest możliwe, żeby być przez całe życie Arturem. Kiedyś już gdzieś to publicznie opowiadałem. Ja byłem przekonany w dzieciństwie, że każdy dorosły mężczyzna ma jakieś porządne męskie imię, na przykład Marian. Ja zawsze chciałem być Marianem i myślałem sobie, że jak już dorosnę, to już nie będę Arturem, tylko Marianem. Został mi ten Artur. A co do tych inicjałów, przyzwyczaiłem się do nich, a nawet w pewnym momencie zacząłem się nimi cieszyć, bo zauważyłem, że zazwyczaj ludzie o niebanalnej urodzie mają podobne inicjały. Proszę zwrócić uwagę. Brigitte Bardot BB, Claudia Cardinale CC, Marilyn Monroe MM. No to, a kto był pierwszy? Od czego to się zaczyna? Także ja się tylko cieszę z takich inicjałów. Dobrze. No. Jak żyć, panie Andrus, jak żyć? Zdecydowana większość pytających podobno zadawała takie pytanie w internecie. Jak żyć? No tak żyć, żeby potem nie mieć pretensji do tego, jak się żyło. To znaczy, żeby nie żałować tego, jak się żyło, żeby nie marudzić nad tym życiem później właśnie, jak ono się będzie, może nie kończyło, ale jak już będzie człowiek wiedział, że ma z górki, to żeby nie narzekał, że jak miał pod górkę, to tej górki nie wykorzystał. Także taka chyba najprostsza odpowiedź. Jest oczywiście w starym dowcipie odpowiedź na pytanie, jak żyć, że krótko, ale to tego nie polecam. Uniwersalna odpowiedź na pytanie, jak żyć, to jest taka, że każdy niech sobie żyje jak chce. I tak, żeby był z tego życia zadowolony i to jest chyba podstawowa rzecz, jaką mogę tutaj odpowiedzieć. A poza tym to nie było tak w oryginale skierowane pytanie do mnie, tylko do premiera polskiego rządu, który teraz gdzieś wyjechał za daleko, także proszę mu przypomnieć, że jeszcze nie udzielił odpowiedzi na to pytanie i niech się jednak mobilizuje i niech da odpowiedź na to pytanie.